Serca Pana Jezusa zawsze był traktowany jako lekarstwo na zło czasów, w których przyszło żyć Kościołowi. A może zanim dalej, to gdyby ktoś chciał skorzystać z sakramentu pokuty, to spowiedź odbywa się na górze. Jest ojciec Mateusz, przez całą mszę spowiada. Zachęcam do tego, kto potrzebuje łaski pojednania z Panem Bogiem, żeby skorzystać. O tym, że tak jest, można się przekonać, czytając encyklikę papieża Leona XIII Annum Sacrum o poświęceniu się ludzi Najświętszemu Sercu Jezusa z 1899 roku. W tej encyklice Leon XIII opisał zło swoich czasów. Za to zło papież uznał usuwanie prawa Bożego z życia społecznego i wygnanie Boga z tego świata. Lekarstwem na to zło miało być poświęcenie rodzaju ludzkiego Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Dlatego do encykliki Annum Sacrum Leon XIII dołączył modlitwę, którą znamy jako akt poświęcenia rodzaju ludzkiego Najświętszemu Sercu, a która zaczyna się od słów: O Jezu najsłodszy Odkupicielu rodzaju ludzkiego. Można powiedzieć, że dzisiaj odmawiamy tę modlitwę w wersji poprawnej politycznie, natomiast w wersji niepoprawnej modlitwa ta obejmuje również tych, którzy przez chrzest należą do Kościoła i wierzą w tego samego Chrystusa, co katolicy, choć wierzą jednak inaczej. Dalej ta modlitwa obejmuje wyznawców islamu, którzy żyją w ciemnościach, aby zostali doprowadzeni do światła Królestwa Bożego. W końcu ta modlitwa obejmuje dzieci narodu, który został wybrany jako pierwszy, aby spłynęła na ten naród kąpiel odrodzenia i życia. Papież Leon XIII przypomina prawdę wiary, że Jezus jest jednorodzonym Synem Ojca, posiada z Nim wspólnie tę samą boską naturę i dlatego ma wspólnie z Ojcem najwyższą władzę nad całą rzeczywistością stworzoną. Dlatego też można sercu Jezusa poświęcić wszystkich ludzi, pogan, muzułmanów, Żydów i chrześcijan, niekatolików. My, katolicy, odmawiając akt poświęcenia rodzaju ludzkiego Najświętszemu Sercu, powinniśmy odnieść do siebie następujący fragment aktu zawierzenia. Wielu nie zna Ciebie wcale. Wielu odwróciło się od Ciebie, wzgardziwszy przykazaniami Twymi. To o każdym z nas. Nie tylko o innych katolikach, ale o nas, którzy tak naprawdę przez grzech odrzucamy Chrystusa. Można powiedzieć, że gardzimy Nim i tym, czego dokonał dla nas.
Ale patrząc szerzej, to troska o naszych bliźnich powinna też być momentem, w którym zawierzamy ich właśnie w tych słowach. Dlatego, że wielkim problemem współczesnego Kościoła jest analfabetyzm religijny. I na ten analfabetyzm religijny zwrócił uwagę papież Benedykt XVI w czasie spotkania z kapłanami diecezji rzymskiej. Mówił, wszystko się kończy na pierwszej katechizacji. Pozostaje z niej jakieś jądro albo i nie. Wierzący pozwala się unosić na falach świata i nie jest w stanie jako dorosły kompetentnie i z głębokim przekonaniem wyłożyć filozofii wiary, jej wielkiej mądrości i racjonalności, by otworzyć również oczy innych, otworzyć ich oczy na to, co jest prawdziwe i piękne i w świecie. Zatem pilnym zadaniem dla każdego katolika, dla każdego z nas jest poznanie prawdy swojej wiary. Kto nie zna prawd wiary, nie będzie w nie wierzył. Nie można bowiem wierzyć w coś, czego się nie zna. Bez znajomości prawd wiary można być co najwyżej katolikiem z metryki chrztu. Znane jest powiedzenie, jeżeli nie żyjesz tak, jak wierzysz, to będziesz wierzył tak, jak żyjesz. Rozdźwięk pomiędzy życiem a wiarą prowadzi z reguły do ateizmu. Zbyt często rozwód ze współmałżonkiem kończy się rozwodem z Panem Bogiem. Prawo Boże staje się nieznośnym wyrzutem i dlatego, aby usunąć ten wyrzut, trzeba rozwieść się z samym Panem Bogiem, z prawodawcą. Tymczasem prawodawca, Bóg, wie, co jest dobre dla człowieka i to dobro zadaje człowiekowi w swoim prawie. Lekarstwem na zło, jakim jest analfabetyzm religijny i pogarda dla przykazań Bożych wśród samych katolików, może być właśnie kult serca Pana Jezusa. Według papieża Leona XIII z serca Jezusa można zaczerpnąć ogień do rozpalenia w sobie wygasłej miłości. Serce Jezusa jest bowiem ogniem miłości. W naszym ludzkim organizmie serce jest bardzo egoistycznym organem, tak możemy powiedzieć. Aby żyło, musi podporządkować sobie cały organizm. Serce Jezusa jest całkowicie inne. Ono nie dba o ocalenie samego siebie, jak nasze ludzkie serce. Ono dba o ocalenie innych i dlatego pozwoliło się przebić włócznią żołnierzowi. W ten sposób serce Jezusa okazało nam swoją bezinteresowną miłość. Ta miłość serca Jezusowego przyzywa nasze serce do miłości, która pragnie tego poznać, w którego wierzy i zachowywać Jego prawo. Świat, w którym żyjemy dzisiaj, radykalnie usuwa prawo Boże i wygania Pana Boga.
Trzeba, abyśmy szukali lekarstwa, tak jak Leon XIII szukał lekarstwa na zło świata, na odrzucenie Boga i życie bez wartości. Na pewno takim lekarstwem jest zawierzanie Najświętszemu Sercu Pana Jezusa nas samych, całego świata i wynagradzanie za zło tego świata. Dlatego zachęcam Was, kochani, do tego, by rozważyć w sercu przynależność do Arcybractwa Straży Honorowej Najświętszego Serca Pana Jezusa. A w wielu miejscach na świecie powstają takie arcybractwa, aby poświęcić godzinę ze swojego życia na modlitwę każdego dnia o jednej porze. I tutaj u nas w kaplicy też taka możliwość będzie. Jest lista przygotowana, gdzie można wpisać się, tak żeby przez całą dobę płynęła nieustanna modlitwa wynagradzająca sercu Jezusowemu. Potrzeba wielu osób, aby taki dzień wypełnić modlitwą. Potrzeba wielu osób, które będą chciały poświęcać czas Panu Bogu, aby wynagradzać zło nie tylko własne, ale innych także. Potrzeba, byśmy uczyli się wyzbywać egoizmu i myśleli tylko o tym, co mi się opłaca, ale chcieli uczyć się tej miłości od serca Jezusowego. Dlatego zachęcam Was dzisiaj, aby po mszy świętej, po nabożeństwie podejść do zakrystii i jeśli już wiecie, że taką godzinę możecie ofiarować, to wpiszcie się na tę listę. Nawet jeśli już ktoś się wpisał o tej godzinie, o której możecie, to nie przeszkadza, żeby dwie czy trzy osoby modliły się w jednym czasie. Dobrze, jeśli ten czas jest czasem wypełnionym modlitwą w kościele, ale wiemy, że nie zawsze jest taka możliwość, bo jeśli nasza godzina wypadnie w nocy, to wtedy nie będziemy mogli być w kościele, a mamy trwać na modlitwie, tam gdzie jesteśmy. Ksiądz Paweł będzie w niedzielę o tym przypominał, mówił więcej, zachęcał, ale dzisiaj jest uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa i dzisiaj chcemy rozpocząć te działania, aby takie arcybractwo Straży Honorowej powstało w naszym duszpasterstwie. Rozważajcie to w sercu, zastanawiajcie się, czy chcecie poświęcić godzinę swojego życia codziennie, żeby rzeczywiście wynagradzać sercu Jezusowemu własny grzech, ale grzech innych. Rozważajcie to. Dzisiaj będzie możliwość przy wystawionym Najświętszym Sakramencie, przy samym Jezusie Eucharystycznym zadawać sobie to pytanie, czy będzie to dla mnie wielki wysiłek, czy jestem w stanie go ofiarować i czy rzeczywiście podejmę się tego działania. Jeśli, tak jak powiedziałem, dzisiaj już w waszych sercach zrodzi się takie pragnienie, Wynagradzania przynależności do arcybractwa, to dzisiaj to można zrobić. Z decyzją można poczekać. Będzie też zaproszony ksiądz, który o samej idei arcybractwa Straży Honorowej opowie więcej, więc jeśli ktoś dzisiaj by miał jeszcze wątpliwości, to myślę, że on wtedy opowiadając, mówiąc o tym więcej, będzie mógł nas przekonać, czy będzie mógł nam wyjaśnić wiele kwestii i łask związanych także z przynależnością do tego arcybractwa i ofiarowaniem swojego czasu Panu Bogu. Amen.